Hej, cześć, widzę, nazywam się XstilXD, zapraszam was na najnowszy odcineczek z serii świątecznej. Łapiemy nasze ostatnie 4 Pokemony i kończymy tą króciutką seryjkę. Dokładnie. I w tym przypadku, no na nasz, myślę, od razu gust, przydałoby się wreszcie lekko, myślę, zmniejszyć nasz oczywiście Pokédex. Pokédex, nasz oczywiście team. A naszego Delibirda kochanego zobaczyliśmy, naszego ładnego Sandslasha, mamy nasze do oswojenia, to w sumie zostało nam tak naprawdę ile? Mamy jednego, drugiego, trzeciego, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, powtórzę ósmy. Zostaje nam 12, czyli jeszcze dosłownie 4 Pokemony. A to czemu 4? A zobaczycie. A akurat w tym momencie jeden z nich się zrespił. Dokładnie. I to jest właśnie nasz kochany Cryogonal. Więc co, Cryogonal kochany? Na 30 levelu. Pokaż mi, co potrafisz. Maleńki. Masz tu False Swipe od razu. Standardowo. Już. 1 HP i standardowo nasze Hype Fucking Gnosis. No po też wiem, że chcesz. Ja w sumie jaka będzie to forma. Myślę, że będzie taką obramówką, taką jeniołą może bardziej, pod właśnie na drzwi właśnie, to by było fajne. Christmas Ball i lecimy. I mój! Niemożliwe! Cryogonal! W naszym w tym momencie się znajduje teamie, więc co? Potem jak wygląda? Co to jest, kuźwa? <laughs> Cukierek zajem? Co to jest? Ale dziwnie wygląda ten Cryogonal. Ale no. I to jest świąteczne? Ty, co to ma być? Jak to wygląda? No to taka, no w sumie na drzwi bym to powiesił. No nie jest złe. W sumie to pasuje, no. Takie wiecie, listeczki eleganckie, jakieś, wiecie, jakieś czerwone świece w środku. Fajnie wygląda, nie powiem, że nie. Nie, no nie jest źle, no nie jest źle. Nie powiem, że nie. Dalszym Pokemonem w sumie, no zostało nam jeszcze tutaj <laughs> może w sumie 3 Pokemony pod tym względem. No zobaczymy jeszcze. Standardowo też w sumie ten Pokemon jest, myślę, do ogarnięcia. No ale no to co, na początek trzeba to w sumie znaleźć, a nie tu trzeba bawić się nim. Ale gdzie on tutaj może być? To jest ten i ten. Nie będę wam jeszcze o nim mówił, bo po co mam spoilerować? No i teraz tak, na pewno będę go musiał znaleźć gdzieś w tych obrębach, bo wiem, że on się respi. Ale chyba on się częściej chyba respi w nocy chyba? Aż sobie mogę sprawdzić, żeby potem nie było problemu podczas wizji, wiecie, o co chodzi. Jestem bardzo przygotowany. Nie, daytime. Co ja gadam, w dzień się on respi, dokładnie. To nie ma tematu, nie, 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 nie. Ja mówię bardzo dobrze, bardzo dokładnie. Tym bardziej, że on się w sumie nawet respi akurat w sumie w tych miejscach, gdzie w sumie ja się teraz spodziewam, więc w sumie czemu się jeszcze nie respi? Nie wiem, może po prostu się lekko stresuje. To jest bardzo w sumie możliwe. No dobra, dobra. No i co? Kurwa, typowo gołębie dziuchają, kurwa, jak w Kevinie. No idealne, kurwa, trzeba obejrzeć, standardowo. To kurwa, znaczy, wiesz, typowo Polaków, świąteczny Kevin sam fucking w domu, więc do ogarnięcia, do ogarnięcia.
Nasz kochany tu Derlingi zimowe. Czy bardziej może w sumie świąteczne w sumie, no bo takie wiecie, takie eleganckie Derlingi zimowe. No i tak w sumie to jest chyba jedna z fajniejszych, myślę, form dla Derlinga zimowego, bo jest naprawdę giga, giga broken. Nie ogółem, jak widzę, to tak średnio się tu respi, jakieś tam snowery się respi, może snowery. Te kurwa, gdzie on kurwa jest? Ten kurwa, o to. To jest, o, snow, snow, to jest snowmit. Ten robaczo kurwa lodowy, który jest takim kurwa średniakiem, serio. Ciekawy jestem sobie. Ale w sumie to jest po prostu przeciwieństwo Volcarony, tak naprawdę, no. Nie ciekawy w sumie, jakby to dalej działało. Tylko, no ten lake się tak trochę kończy. Tu może na dole coś będzie w sumie więcej. Sprawdzimy sobie. Ty, ja rower kuźwa mam przecież, zapomniałem całkiem o tym. Ała, ale jak skaczę z rowera, to dostaję damage. Tyle nie fajne. Dobra, trudno, ujdzie, ujdzie. Tu coś może w sumie jeszcze być po drodze, gdzieś do tego. Za szybki kuźwa jestem, się nawet nie zdążę respić. Pokeball od razu jest. O, to w sumie jest dla Farfetch'ta. To ma w ogóle boostuje chyba ataki w ogóle, ale nie pamiętam na ile. Ale to ma, jakoś tam ma boostowało. Da, tutaj się nie mogę tu wjechać rowerem. Zajebany. Jedź tu. No dwa Pokemony jeszcze muszę mieć, dwa. O, Snowy mnie zaatakował. Dobra. Trudno, rower zostawiam. Do jakiegoś zapomnianego przybysza. My sobie polecimy. Bo tutaj dosłownie nic nie ma, jak widać. A szybciej znalazłbym coś. Tu też jest Antelankalia, ty! Tu sobie posiedzę w sumie, ty. Bez kitu, tu też jest empty. A nie, tu jest Snowy coś tam. Snowy Confinement Forest. My musimy być w takim miejscu. Również nie. O, w takiej właśnie miejscówka musi być. No trudno, trudno. Ja jest się respią. Tam. O Jezu. Mam! Kuźwa, jest, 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 jest. Jeden, dwa, nie jeden. Chodź, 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 chodź. Gdzie on jest? Tu jest. Chodź do papy, chodź, chodź, szybko. Mam dość. Godzinę już, kurwa, nagrywam. Hypnosis. Kurwa, do Pokebola, już. Już powiedziałem. To marsz, kurwa, do pokoju. Ej, łapę cię. Chodź, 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 chodź.
Nie ma, że nie, nie ma, że nie. Chodź. Chuś, chuś i Christmas Ball. Dawaj, ho, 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 ho. Nie jest źle, ale też nie jest dobrze. Dawaj, nie ma, że nie. Kurde. No, rąbane Pokemony, serio. Pierwsza raz się tak męczę, żeby kurwa Castforma oraz Vulpixa złapać. Naprawdę, Vulpix jest tak irytujący Pokemonem, że to jest aż, o Jezu, niepojęte. Ale, ty, co to jest? To jest sopel lodu? Dziwnie wygląda ten Pokemon. Kuźwa. Strasznie dziwnie wygląda. No okej. Ty, co się zrespił mamy, o. Tą bombkę chyba. No ty, bombkę bez kitu, taka bombeczka będzie, myślę, no. Taki. No kurde, no ja jestem taki. Online godzina, nie wiem, siedzenie. Nagranie już ma ile? Już wam mówię, widzowie? Kurwa. Godzina. Półtora. Pozdrawiam. Pozdrawiam, półtora godziny, żeby wypaść. Powtórzę, nie, nagrywam to już od tego, kiedy mówiłem, że wiecie, że będę łapał Vulpixa. No i kurwa nagrywam. No i da, siedzę i tak kurwa, a nie mogę. Kurwa, nie Sandshrew, nie Sandshrew, jest też ultra rare, ale po chuj się respisz. Kto dopytał? Spadaj. Dawaj mi Vulpixa. Alo, fucking Alonskiego. Nie może nie. Dawaj, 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 dawaj. I on się w dzień respi. A, tam kurwa, time set dzień. Dzień. No daj Vulpixa, kurwa. Co to jest? Over. Over się... Vanilla. Ja już znam też do Pokemona. Snover. Snorant. To jest Snorant, a to jest Snover. Ja się picze, jest zajebany resp. Lewka. Lewka, krewka. Jest, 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 jest! Mamy go, mamy go, mamy go, mamy go, mamy go! Chodź do mnie, chodź, chodź do mnie. Chodź, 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 chodź. Jesteś kurwa, chodź, kurwa, chodź do mnie, gdzie ty jesteś, kurwa? Tu. Chodź, chodź do mnie, kurwa, chodź, kurwa, chodź. Ja nie mogę, nareszcie mam, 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 jak, kurwa, chodź. 19 level, tylko mi zginiesz. Siedź do Pokebola. Hypnosis, kurwa, co disable, kurwa? Posłuchaj, dawaj, masz tu na hita. Ogółem to jest nawet chyba z ładniejszej w ogóle wersji Pokemonów w tej właśnie formy, chyba dobrze pamiętam. Kurde, no nareszcie mam go, mam, kuźwa, nie wiem, ile tu już siedzę.
Jest! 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 Ostatni Pokémon! Nie ma więcej Pokémonów! Ogółem, nie ma więcej Pokémonów! Zajebiście wygląda. O, jest nasz kurwa lekko shy. Sorry, że to powiedziałem, ale no musiałem. Takim fajnym teraz sweterkiem, taki kundel, piesełek. I możemy w tym momencie użyć kolejnego Ice Stone'a od Mikołaja do ewoluowania naszego kochanego Vulpixa, Alolańskiego w Ninetalesa Alolańskiego. No i co? To jest na tyle w tym odcinku, widzowie, szczerze powiedziawszy, nie ma więcej form pokemonowych, więc ciekawy jestem, co może dodadzą w, nie wiem, następnej, nie wiem, może aktualizacji. No i mamy naszego kochanego oczywiście Vulpixika, może Ninetalesika, elegancko wygląda, fajnie wygląda, z takim, nie wiem, takim, nie wiem, no fajnie wygląda. Zarumieniony, kurwa. A, on ma ten, jak Renifer chyba on ma wyglądać, myślę, tak? Coś w tym stylu, ale fajnie wygląda, nie powiem, że nie. Ogółem jeszcze jest jedna rzecz, ogółem, to nie pamiętam, czy mam tytuł Pokemona, ale to w sumie naprawdę, bym miał się tym bawić, to jest dużo. O co chodzi? Weźmiemy sobie już Game Moda w tym momencie i pokażę wam jedną bardzo fajną rzecz, to się nazywa Heart, to był Heart? Gracidoś, Graci, jest, Gracidia. To jest specjalny item, żeby można właśnie zmienić formę jednego z naszego Pokemona, czyli Shaymina właśnie w chyba flying formę i wygląda to właśnie w taki sposób. O. Wygląda odrobinę oczywiście inaczej, ale jest, bo jest. Standardowo po prostu ma ciemniejsze te wyglądy ogółem. To ma ciemniejsze ogółem, ma ciemniejszy ten zielony, koloryzowana zmiana tylko i wyłącznie. O, na się patrzą. Jak to wygląda. No i tutaj, więc co? To jest na tyle z świątecznych trzech odcinków, które były na moim kanale. No, i w sumie shortach, ale co widzowie, widzimy się. Ale co? Chciałbym w sumie wam życzyć, bo ten odcinek chyba będzie w ogóle przed świętami, więc żebyście zjedli dobry barszcz, żebyście wasza rodzina była zdrowa, żebyście mogli tak naprawdę żyć w pokoju, w takim przyjemnym ognisku domowym, żeby wasza cała rodzina się zjechała, a jeśli na przykład nie macie na to ochoty, to sobie żebyście siedzieli rano, sami, w pokoju na przykład swoim, tam na studiach, tam w innym akademikach tak naprawdę. I żebyście po prostu spędzili ten czas naprawdę miło i przyjemnie, albo z rodziną, albo samotnie, więc no. No, w moim przypadku to akurat z rodziną, no ale to wiecie o co. Więc co? To będzie na tyle w tym odcinku. Więc co? Nie będę wam mówił, dajcie lajka i suba. Po prostu życzę wam wesołych świąt. I co? Widzimy się w następnej serii. Trzymajcie się i siema!